Witam. Tym razem spróbujemy od razu zacząć dronem rejestrować tereny w okolicach kopalni Monogat, która jest właśnie w tamtym miejscu. Fajnie się prezentuje ten słup, można powiedzieć, wysokiego napięcia, który idzie z elektrowni atomowej, do której zaraz spróbujemy dotrzeć. Ale oprócz tego okolica, jak i tutaj akurat sam silos atomowy, dość fajnie się prezentuje. Tam w oddali widać tamę. Tam się prezentuje, no to chyba miasto Grafton? Albo i nie. To chyba nie jest Grafton, bo Grafton powinien być tam, daleko. No akurat mamy taką pogodę, że teren jest zamglony, ciężko cokolwiek tu zobaczyć. Ale w tych okolicach akurat teren jest dość górzysty. Ciężko tutaj można powiedzieć o miejscówkę dla zbudowania kamp. Dość rozległy teren. Ścieżki widać turystyczne akurat się tu znajdują, drogi też, ale mimo wszystko teren dość skomplikowany. O, misiaczek na dole też łazi. Seneca Rocks. To miejsce, okolice związane, no, widzę akurat już niestety ubili przeciwników. W każdym razie miejsce wypoczynkowe, motel można powiedzieć z stacją benzynową Road Rockets w okolicach Monogat, który jest u podnóży gór Seneca. Można powiedzieć chyba największych szczytowych gór w tym rejonie. Tam znajduje się fort Bractwa. W oddali widać miasteczko Monogat, dzięki któremu tutaj dużo placówek ma właśnie nazwę po nim. Dość skalisty teren, klifowy, ale równie dobrze fajny. Elektrownia atomowa Monogat, tak samo.
I widok, można powiedzieć, na dolinę, w której znajdziemy Morgantown chociażby. A tam w oddali widać szczyt świata. No niestety, mam pecha co do pogody. Ciągle pada. Jak ta piosenka. W każdym razie tu teren jest dość ciekawy, dość płaskawy, ale taki zadrzewiony, więc można by było postawić kamp, tylko że no nie wiem, czy ciekawiłby ten teren do tego właśnie, żeby mimo wszystko tu się ustawiać. Aczkolwiek na dole widzę kleszcze, więc kiepski przeciwnik na to, żeby czasami was odwiedzał. Dom Dyni. Miejsce strategiczne ze względu na to, że można zawsze tu zrobić szybką misję codzienną. Czyli będzie ona polega na zbieraniu dyni. Niemniej jednak okolica dość ciekawa albo groźna, tak bym to ujął, ze względu na to, że jest w okolicach tam właśnie widać rozpadlina, z której często spalacz potrafi wyjść i tą okolicę obserwuję. Tam mamy już strefę bagienną. Tam mamy, można powiedzieć, autostradowy parking i można powiedzieć takie centrum parkingowe dla tirów z stacją benzynową, z parkingiem ogólnie, restauracją i tak dalej. Także zajazd taki. No, tam mamy oczywiście góry i w tamtym rejonie też, gdzie widać tutaj u podnóży te górki, znajdziemy też jaskinię, gdzie kręci się szpon śmierci. Jesteśmy w okolicach ośrodka Synowie Dejna, gdzie często mamy tutaj do czynienia z eventem, którym trzeba po prostu zacząć grać, hałasować, aż zjawi się Wendigo do zabicia. W tym rejonie sporo, można powiedzieć, jest fajnego terenu, ale takiego pochyłego, więc też ciężko ustawić na przykład kamp. Niemniej jednak malowniczy teren. Górzysty, malowniczy, całkiem ciekawie to wygląda. W oddali mamy widoczny właśnie fort Bractwa. Jesteśmy jakby z drugiej strony Monogat, zupełnie tych gór, które tam były widoczne. Na szczycie tej górki właśnie jest nadajnik.
I tam w oddali widać właśnie zajazd Red Rocket na autostradzie oraz właśnie miejscówkę, gdzie były te dynie, czyli dom dyni. No, ten widok akurat fajnie wygląda. To droga, kiedy zjeżdża w dół i dolina między właśnie wzgórzami. Fajnie to wygląda. I przestało w końcu padać. Tam widoczna w oddali metalowa kopuła. Tu Monogat i cała okolica z nim związana, a z tej strony to, co przed chwilą pokazywaliśmy, czyli Synowie Dejna i tamta dolina. Tu mamy z kolei nasz Fort Atlas, który jest fortem Bractwa. I jak widać Seneca Rocks, czyli jeden z największych szczytów w tej okolicy. Z tej strony zdecydowanie lepiej się prezentuje Fort Atlas, forteca Bractwa, w której urzędują przywódcy Bractwa. Jest to główna ich baza w Appalachii. Stąd rozciąga się widok też na praktycznie większość mapy, jaki mamy Seneca Rocks, czyli najwyższy szczyt w tych okolicach. Szczyty Seneca Rock. Dość fajny teren widoczny. Tu mamy akurat linię torów kolejowych z mostem i drogą za nią, akurat przy takim jeziorku. Oprócz tego prezentują się z tej strony dość ciekawie, ponieważ mają takiego dziwnego ptaka, który nie wygląda na to, jakby to był spalacz, tylko wygląda, jakby to był jakiś zmutowany duży orzeł. Ciekawe, bo nie przyszło nam walczyć z kimś takim. Jest on tutaj przybity, więc widać, że no właściwie to ciekawe, kto go w ten sposób przybił i kto z nim walczył. W każdym razie fajna rzecz, bo fajnie to wygląda. Widok, jak wspominałem, dość ciekawy. Z tej samej góry już jest widok dość właśnie interesujący. Można się na nią wdrapać. Nie jest łatwo, bo trzeba od odpowiedniej strony się na nią wdrapać. Niektórzy budują tu też kamp, ale wtedy jest ciężko się tu przenieść. Bo jak widzicie, nawet pandę można tutaj spotkać.
Więc taki jakby ekster. Szczyt świata. To miejsce, gdzie spotkamy, tak, przede wszystkim stację kolejową, mnóstwo spalonych, handlarza oprócz tego, powiązane rzeczy związane z narciarzami przede wszystkim, bo to obiekt narciarski typowy, ale również znajdziemy tu Rose z jej misją, także tu mnóstwo innych widzę rzeczy, ale przede wszystkim ciekawe, jak wygląda właśnie ta kopuła tutaj z góry, do której nie możemy się dostać, bo w sumie nie ma takiej możliwości, żeby się tu dostać. Aczkolwiek to mi przypomina drugie piętro. Tak to trochę wygląda w tym miejscu. Aczkolwiek no widzę, że mapa z drugim piętrem ładuje się osobno. No, to uda mi się wylecieć, czy nie uda mi się wylecieć? O, jak tu wleciałem, skoro mi się nie udaje wylecieć. Na samym szczycie mamy pomieszczenie, w którym też przesiaduje Rose. Pierwszy raz pewnie można zobaczyć to z zewnątrz, jak to wygląda. Do tej pory można było chodzić w środku. O właśnie, Rose tam siedzi w środku i nadaje z tamtego miejsca. Więc owszem, widok ma całkiem fajny, bo widać i Seneca Rocks, Monogat, tam Morgantown prawdopodobnie. Musiałbym się bardziej przyjrzeć. O, tam Whitespring w oddali widać. Praktycznie spory widok stąd jest. A na samym szczycie co mamy? Dokładnie, ten znak. Top of the world. Aż zrobię sobie zdjęcie. Tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o kamp, no może i w okolicach coś można gdzieś zdziałać. No to zbliżamy się w końcu do naszej stolicy, Whitespring.
Ano mamy tutaj taką zajezdnię z magazynami. Przeładunkowa stacja, tak bym to ujął. No, w agonalnym jest stanie, jak widać. Sporo przeżyła, przetrwała. Tam mamy tory, które prowadzą do stacji kolejowej Whitespring. I Whitespring też widać już, można powiedzieć, prawie na wyciągnięcie ręki z polami golfowymi. Ciekawy teren, tam widać szczyt świata. Można by się tutaj na tych wzgórzach też gdzieś osadzić, bo i widać na przykład tereny, gdzie kamp można by było tu postawić, aczkolwiek to i tak jest teren górzysty, więc łatwo nie będzie. Tu mamy jakiś obóz, taki mały. No, więc coś można by zrobić, ale chodźmy do Whitespring w takim układzie. Whitespring. Dość spory teren i no, ja to nazywam stolicą, bo jednak tutaj wszystko się sprowadza. Mamy helikopter na dachu, który zabiera nas na ekspedycję. Misję trzeba właśnie zaliczyć, udając się właśnie w to miejsce, żeby ekspedycję odblokować. Mamy tutaj centrum handlowe pod ziemią, pod budynkiem można powiedzieć, w którym znajdziemy wszelkie rzeczy, wszelkie plany, różne rzeczy, naprawdę przeróżne. No i tu też Minerva bywa właśnie w tym miejscu, gdzie też pokazuję. Znajdziemy tu mnóstwo kuli naokoło, wiewiórek, czy innych tak naprawdę przeciwników, bo i nawet szpona śmierci możemy tu znaleźć. No i też sławne miejsce ze względu na charakterystykę odnośnie pól golfowych. Dość dużo płaskich terenów, tak jak tam na przykład, które są fajnie też zrobione na tyle, że jest ładnie przycięta trawa zielona i dużo też osób buduje w tych miejscach właśnie wtedy kamp, aby mieć dobrą podstawę do zbudowania właśnie tego kampu. Rozległy teren, dużo guli, tak jak tu widać taką fajną małą kopułę, fontanna, która jak podejdziemy, znaczy fontanna, obok jest źródełko takie, zlewik można powiedzieć, z którego możemy pić i zabiera nam, znaczy odejmuje wszystkie choroby, które obecnie posiadamy, także leczy nas z tego. Nie trzeba mieć wtedy, jeżeli wam zabraknie oczywiście leków na choroby właśnie, to można się udać tutaj. Spory teren, Mnóstwo itemów można znaleźć wszędzie. O, coś jakby... Jak patrzę w tą stronę, to mam skoki FPS-ów, nie? Ale jak tu się obracam, to idzie już ładnie, płynnie. Aż dziwne. Za dużo tam jest widać itemów. I to jest na przykład dowód na to, dlaczego nie można rozszerzyć budżetu kamp albo móc postawić kamp obok kampa drugiego. Ano dlatego, że widzicie, tutaj dali tyle szczegółów, że mimo dobrego sprzętu FPS-y spadają i jest ciężko. Więc i tak samo jest niestety z ograniczeniami budżetu i stawianiem odległości albo wielkości kampu. Nie można postawić obok siebie ze względu na to, że prowadzi to właśnie do problemów z optymalizacją i wydajnością. Po prostu sprzęt, znaczy nie sprzęt, tylko silnik gry nie daje rady. Stąd, żeby móc na przykład rozszerzyć budżet kamp i te możliwości, to trzeba by było zmienić silnik gry, który dałby radę to wszystko przetworzyć. No i cóż, konkluzja? Jest to niemożliwe, żeby w Falloutie to zmienić. Dlatego też widzę często, że właśnie wszyscy piszą o tym, żeby budżet, że jak tu zwiększyć, że jak to jest tyle tych itemów i jak to zbudować. No nie da się. Nie da się. Jedynym sposobem na to, żeby postawić wszystkie itemy, które się zdobyło i żeby je zaprezentować, to zbudować na przykład kamp, w którym postawicie parę itemów oraz wejście do schronu, gdzie następnie w tamtym schronie będzie wejście do kolejnego schronu i do kolejnego. I w tych schronach można prezentować wszystko, co się do tej pory zdobyło. Innego sposobu na to nie ma. Ewentualnie zakup różnych kamp i przełączanie między jednym, a drugim, a trzecim, a czwartym kampem. No ale nie można mieć ich wszystkich naraz, więc jest to i tak uciążliwa sytuacja. Oczywiście w Whitespring wszędzie zobaczymy roboty, które są przyjaźnie nastawione, dopóki ich oczywiście nie zaatakujecie. O, czyżby Wendigo się tam gdzieś skradały? Tak to wygląda trochę, nie? Dokładnie. Koło stacji kolejowej widzę Wendigo. Przesiadują. I to we trzech?
Aż dziwne, że tu nie ma robotów, bo zawsze były. O, tu są. Widać, są za daleko, żeby miały zasięg. Tak powinny ze sobą już walczyć. No ale to dlatego, że Wendigo nie strzelają z daleka, z dystansu. Gdyby to były supermutanty, pewnie już by strzelały, już by zaczepiły. Zatem byłaby wojna. No i można powiedzieć, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o widok z drona w tych terenach, w których byliśmy, czyli w tych terenach odwiedziliśmy te tereny, tutaj widoki, tutaj, no i tu. Tutaj byliśmy już wcześniej dronem. Zatem pozostaje nam ten teren, ten teren do odwiedzenia dronem i ten teren. Pół mapy mamy zrobioną. Teoretycznie. Wiadomo, widać w ten sposób, jaki to jest ogrom terenu. Na przykład, żeby chodzić wszędzie z buta. Trochę roboty, co? Jeszcze na koniec postanowiłem pokazać teren, który jest, można powiedzieć, blisko Whitespring i pól golfowych, na których właśnie rozkładamy często są kampy. Pomnik górników. Otóż miejsce, gdzie akurat przesiadują roboty i niebezpieczne roboty, ze względu na to, że są one agresywnie nastawione. W każdym razie teren dość taki jednak spadzisty. Zbocza są dość strome. W każdym razie tutaj mamy rozpadlinę, z której często spalacz też wychodzi. Co ciekawe, w tym terenie, właśnie niedaleko Whitespring, więc można go tutaj zobaczyć. Tutaj oczywiście jest nadajnik na samej górze i kopalnia, w której kryją się supermutanci. Będziecie mieli tam misję, żeby właśnie do niej zajrzeć. Kryją się tam dość nieprzyjemni mutanci. Oraz teren właśnie, można powiedzieć, taki dość, dość przyjazny. Można by tu rozłożyć na przykład gdzieś kamp. Ale nie widziałem, żeby ktoś rozkładał w tych terenach kamp. Co ciekawe. Bardziej wszyscy wolą te pola golfowe.
No wiadomo, pola golfowe mają to do siebie właśnie, że ładnie tu można coś rozstawić, bo jest w miarę trochę płaskiego terenu, ładna zielona trawa, otwarty trochę teren, także można spokojnie tu się rozłożyć. Oprócz tego naokoło łażą też roboty, które potrafią nas ochronić przed niebezpieczeństwem. Niedźwiadek ma tu swoją jaskinię i dość często tu przesiaduje. O, to jest jego nora, jego domek. Zawsze sobie tu śpi. <laughs> I to by było na tyle. Trzymajcie się.